Nowy Bolt 2 w 1. Proszek, który doskonale pierze i nadaje tkaninom miękkość jak płyn do zmiękczania tkanin. Nowy Bolt 2 w 1, a płacisz tylko raz.
Latem wiśnie można podawać w różnej formie. Dzięki Kasi w każdej smakują znakomicie. Z Kasią ci się upiecze.
Dzięki. O, idzie mister Lepiąca Czekolada.
Jak tam, chłopaki? Upał daje się we znaki. O, cześć, słoneczko. Jestem mister, czekoladowy mister, ale możesz mówić, mój słodki.
Powiedzcie tej przylepie, żeby lepiej uważał.
Za późno, rozpływa się lepiej niż olejek do opalania.
Ciekawe kiedy...
Ej, niech ktoś to posprząta.
Mleczna czekolada M&M's rozpływa się w ustach, a nie w dłoni.
Zapomniał o butach.
Trafia do najlepiej strzeżonego więzienia w Ameryce. Witamy w Alcatraz. Nikomu nie udało się stąd uciec. I nigdy się nie uda. Mimo to Clint Eastwood podejmuje szaleńczą próbę ucieczki. Historia, która trzyma w napięciu do końca. Ucieczka z Alcatraz 27 lipca o 21:00. Polecamy.
Po pierwsze, usiądź spokojnie w fotelu.
I zastanów się, czy świat wokół ciebie jest wystarczająco kolorowy.
Po drugie, by twój świat nabrał kolorów, potrzebujesz trochę emocji i wspaniałą nagrodę.
My zapewnimy ci i jedno, i drugie. Do wygrania 3 samochody osobowe. Dodatkowo do każdego samochodu dokładamy jeden kosz przypraw do potraw kucharek.
Po trzecie, po prostu spróbuj. Szansa jest ogromna.
Zadzwoń pod numer 0776 600. Być może 30 sierpnia odbierzesz telefon od nas. Jeżeli odpowiesz na jedno pytanie, na pewno wygrasz jeden z 3 samochodów osobowych. Na pewno.
I wreszcie po czwarte, ułatw sobie życie.
Wszystkie pytania i szczegóły konkursu znajdziesz w gazecie telewizji Polsat na stronie 745 i w teleturnieju Co jest grane?